Dobry Państwu. Ja to mam takie ciche i skryte marzenie, żeby takich konkursów nie trzeba było urządzać, bo na pewno nikt z nas nie wie, co czują, co czujemy w takich momentach, po takich zdarzeniach, dopóki nas to bezpośrednio nie dotknie. Walczymy o to, żeby to bezpieczeństwo w górnictwie było coraz lepsze, ale jak Państwo zapewne doskonale wiecie, ten rok wcale nie jest taki dobry i obawiam się, mówię to z żalem i z przykrością, że ten konkurs będzie miał dalszy ciąg. Gratuluję wszystkim, którzy zdecydowali się na to, żeby wziąć udział w tym konkursie, bo wydaje mi się, że są to bardzo osobiste przeżycia, z którymi się dzielicie. A dla nas o tyle to jest interesujące, że mamy możliwość wczytać się w to, co Państwo w takich trudnych dla każdego człowieka momentach przeżywacie.
Poznamy laureatów, poznamy, widzimy wszystkich uczestników konkursu, rozdamy konkretne nagrody, podziękujemy Wam i nie rozstaniemy się. I na tym nie koniec dzieła. Drugim ważnym etapem będzie skierowanie tych Waszych cennych prac, takie oceniam po wstępnym przeczytaniu wybranych prac, bo nie było mi dane przeczytać wszystkich 56, tak jak to zrobiła kwalifikowana komisja konkursowa. Po przeczytaniu tych kilku wybranych prac jestem pewien, że będzie piękne zbiorcze dzieło w książce w jednolitym wydaniu. Do tego dzieła poprosimy specjalistów z dziedziny socjologii, żeby przygotowali odpowiednie analizy socjologiczne, a to po to, że mamy pewność jako związek, jako naukowcy, Główny Instytut Górnictwa, jako Fundacja Rodzin Górniczych, którzy zawsze walczą o tą poprawę bezpieczeństwa, że będziemy mogli zrobić w tej dziedzinie coś więcej na przyszłość. W drugim etapie, po tym opracowaniu socjologicznym, wydana książka trafi do konkretnych odbiorców, do przedsiębiorców górnictwa, do instytucji okołogórniczych, do związków zawodowych. Trafi również do parlamentów, rządu. Nie ominiemy prezydenta i nie ominiemy górniczych.
Podziękować Jurowi serdecznie za I mojej córce, która mnie do tego zmusiła, do tego pisania, no i panu prezesowi fundacji i wam wszystkim, że mnie przyjmiecie, bo ja myślałam, że jak mąż nie miał wypadku śmiertelnego, to ja do fundacji nie mogę należeć. No nie wiem, tak jakaś miałam. Także bardzo się cieszę, jestem z wami. I jeszcze chciałabym wam powiedzieć, że dobra nie widać, widać zło, ale to dobro jest i to dużo koło nas i tylko szukajmy je. I pamiętajmy o tym, że szybko odchodzimy, szybko człowiek, zresztą nasz papa miał takie piękne słowa, szanuj człowieka, bo szybko odchodzi. Więc ja wam życzę wszystkim w tym dramatach waszych dużo optymizmu i dużo wierzenia w sąsiada, w ludzi, w rodzinę, z całego serca. Przepraszam, jestem wzruszona, więc nie mówię. Dzięki, dzięki, wielkie wam dzięki. Aha, jeszcze przepraszam, najważniejsze. Wiecie już z artykułu, że mój mąż w tym ciężkim się nauczył rzeźbić. To jest bardzo nieprofesjonalne rzeźby. I została mi jedyna, ostatnia rzeźba, matka z dzieckiem, więc to jest akurat pasuje do fundacji. I chciałabym na ręce prezesa, żeby po prostu tą rzeźbę postawił gdzieś w tym, żeby ona służyła i pocieszała, że matka z dzieckiem to jest fundacja. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego, kocham was bardzo.